Zadanie 24. Obrazem prostej o równaniu x minus 2y plus 3 równa się 0 w symetrii osiowej względem osi 0y jest prosta o równaniu. I tam mamy przygotowane cztery równania, trzeba podać, które będzie prawidłowe. Jeżeli teraz nie pamiętasz, co należy zrobić z wzorem prostej, bo de facto mamy tutaj wzór prostej ukryty, żeby otrzymać obraz symetryczny względem osi 0y do tej naszej prostej, no to warto wykonać rysunek, bo standardowo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o rysunek. To przygotujmy sobie układ współrzędnych. Zaznaczmy na nim nasze osie. Mamy x, y i narysujmy sobie przykładową prostą. Nie będziemy tutaj wnikać, jak dokładnie ona przebiega. Chodzi o to, żeby zobrazować sobie tą sytuację z naszym obrazem tej prostej względem osi y. No i co my widzimy? Widzimy takie dwa charakterystyczne punkty, przecięcie z osią y, drugi punkt charakterystyczny to jest przecięcie z osią x. Jeżeli to ma być obraz symetryczny względem osi y, no to ten pierwszy punkt ma pozostać dokładnie w tej samej pozycji, w której teraz jest. Czyli tutaj nie zajdzie żadna zmiana. Natomiast ten punkt zostanie odbity. Możesz sobie wyobrazić, że ta oś y jest taką płaszczyzną lustra. Zostanie odbity na tą samą odległość po drugiej stronie naszego lustra. I ten punkt pojawi się trochę za daleko, bo to trochę ponad 2 ma być. Czyli mniej więcej w tym miejscu. To nasza prosta teraz będzie przebiegała w jaki sposób? A dokładnie będzie przebiegała przez te dwa punkty. Mamy odbicie lustrzane naszej prostej, gdzie tym lustrem właśnie jest nasza oś Y. No dobrze, jak to teraz przenieść na równanie? Zauważ, że ten punkt pojawił się w tym miejscu. Jego współrzędne są jakie? Współrzędna z minus x zmieniła się na współrzędną x. Jeżeli tu jest minus 2,5, to tu będzie 2,5. Odległość jest taka sama, co do znaku jedynie współrzędne nasze będą się różniły. A nasze współrzędne y dla tego i tego punktu, no tutaj są równe, one wynoszą dokładnie 0. Czyli ogólnie y się nie zmienia, zmienia nam się x na przeciwny. No to weźmy teraz to równanie i co możemy zrobić? Wstawimy minus do x, czyli będziemy mieli minus. No i całą resztę naszego równania przepiszmy. Tego tutaj. Minus x minus 2y plus 3 równa się 0. Czyli jest minus x, minus x. Mamy takie odpowiedzi. Tylko tyle, że tu mamy plus 2y.
No i tutaj rodzi się naprawdę poważny problem. Ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić.
A może jednak nie mamy problemu? No, zauważ, że wystarczy przemnożyć razy minus 1 i całe nasze równanie sprowadzi się do czego? Tutaj będziemy mieli x plus 2y minus 3 równa się 0. I taką odpowiedź już mamy.